Na 300 milionów chyba miały być różowe włosy, a to wcześniej już, byku. Jeszcze będą. Różowe włosy, jeszcze będą, jeszcze będą, jeszcze będą. Brak mi słów, ja w krainie snu, znów stoję jak słup, wyglądam jak tu, czuję się jak król, zadzwonię do druga w nocy już nie odbiera. Widzowie, Isamu wrzucił nową piosenkę. W sensie nie ma, <laughs> nie, chyba nie spodziewaliście się, że nie przesłuchamy jej na streamie razem, okej? I hate to say this, ale produkcja tej piosenki, jak głupia ta piosenka by k***a nie była, tak produkcja jest top notch. Ten beat jest tak niedobry, to co Mergani zrobił z P1NX, nie znam tego producenta, jeżeli mam być szczery, ale no, przesłuchajmy.
Bo się będzie ciągle jebać jak stare baby nad wartą. Z ogłoszenia spełnię swoje marzenia. Gość mi mówił nie klepane, choć widać ślady jelenia. Niemiec płakał, jak sprzedawał, jeździł i miał zawał. Każda dupę będzie dawać. I ty mnie kurwa przekonał. Kupiłem BMW, dycha jak Scooby-Doo.
Kozak.
Zajeżdżam pod remizę i szukam potworów tu. Podjechałem, więc powiedz tak czy nie. Czy jebać ci się chce?
Ja... Ale ten beat! To się ignorując cały tekst, ta piosenka brzmi naprawdę dobrze. No bicik jest kozacki. Obowiązek! <laughs> Jak jest nowy film Czukasza, musimy go oglądać. Specjalnie, uwaga, dla was celowo nie oglądałem filmów Czukasza, żeby oglądać na streamie, także docencie to. Jest nowy thicc, także to chcemy oglądać, pewnie, że tak. Najman rozdupca hejterów, zobaczmy.
Habemus papam.
<laughs>
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Falling down the stairs.
Gratuluję, czego się spodziewałeś? Pierdy na autotune. Pożałowałem. Jak wyglądają nagrywki TD w studio. Kappa. Nie no, śmieję się. <laughs> Co to jest?
Na kanapkę! O! Słychać krzyki?
Oddychać nie mogę!
Skąd wy macie takie rzeczy?
Ja nie jestem Snax. Przecież ja w ogóle nie mam CS-a. No ja kompletnie nie gram w CS-a.
O, Snax, elo.
Posłuchajcie, ja wam w ogóle oświadczam, że ja nie jestem podobny do Snaxa. Dlatego mówię, nie jestem Snax.
Nie jestem On nie jest Snax brodę zgolił, ale koks. Malifik. I hate you so much. Co to jest? Jakieś kozackie rzeczy potrzebuję, nieznane.
Witaj w strefie spermy. Tylko spuchanie w anime dziewczyn. Najpierw całus, potem spucha. Kooperatywne tortury koguta.
Skąd to audio jest w ogóle? <laughs> Dalej.
Okay, let's see what we're working with. Whoa. Nice cock.
<laughs> Why?
I'd say that's a pretty good cock.
Boy.
Szukam parówy, a
Najman, wyzywam cię na pojedynek. Z wiedzy o polityce się boję, ale możemy się...
PogChamp. Kto napisał o plastuś na czacie? Nie! Puszczone od tyłu ratowanie ludzi z pożaru. Jak wnoszą ludzi z powrotem do środka. PogChamp.
Polish cow.
Mucca polacca.
البقرة البولندية.
Czemu to jest Nokia?
Polish cow.
波兰牛。
太阳出来热乎乎嘛怪落，望见小妹晒被窝人一摞。
Polnische Kuh.
Kozak.
Sapi Polandia.
Baka Polaka.
Ja pierdolę.
Vache polonaise.
Jak się mają ci? Jak się mają te dzbany pijane? Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował rozrewolwerowany rewolwer na rozrewolwerowanej górze? Tak to było?
Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował rozwerowany.
Enigma, czy ty dalej streamujesz?
Streamuję, znaczy, no Enigma streamuje w końcu, nie?
Daniel, traktuję cię jak syna, ale weź załatw te syfy na mordzie, błagam cię. Kup sobie jakiś krem do twarzy i zadbaj o ryj.
Bartek, ja miesiąc temu kupiłem i używam dzień w dzień.
Zamknij ryj.
Ile jeszcze specyfików mam kupić?
Na twoim Twitchu potężnie nawilżony, jakby zadbany ryj. <laughs> Enigma, słuchaj, bo ja się boję o ciebie. Ty jesteś młodym człowiekiem, jesteś w tej chwili w tym etapie, gdzie twój mózg się rozwija, a ty pijesz za dużo alkoholu.
Nie wiem, o czym mówisz, byku. Stary, ja piję więcej alkoholu niż wody, fun fact.
Słuchaj, Daniel, bo ty jesteś młody, rozumiesz?
<laughs> Dzięki! Powiedz to jeszcze 10 razy!
Boję się trochę o ciebie. Nie oszukujmy się. Robiłeś jakiś tam funny moment z Uncharted. Ja potem do ciebie napisałem, bo mi Bujo powiedział, że dobre funny moment zrobisz.
Bujo.
Teraz nagle masz 1000 widzów na Twitchu, nie?
Czy my chcemy grać następnego Arama, czy co się dzieje aktualnie?
Tak.
To no. Stop, ja usłyszałem zajebisty tekst. Jesteś słodka jak herbata Korwina. Jak ja to usłyszałem ostatnio.
Dziękuję, czat.
Obiorę ci jak Najman mandarynki.
No,
oj tak, oj tak.
Ci jak Najman na
Majna.
Tak, Enigma.
To jest taki cichy przekaz Enigma.
Ja przepraszam za ten hejt.
Nie zapomnij, kto cię stworzył.
Wracam.
Uuu, mocne słowa. A to prawda, pierwszy komputer, jaki miałem, na którym mogłem pracować już godnie, to był komputer od Tivolta pożyczony.
Ej, jestem ślepa.
Potrzebuję powietrza.
Nie musisz.
Jest źle. Idę się przewietrzyć.
Smog jest, nie powietrze.
Nie zaliczyć śmietnika po drodze.
Ty tam umierasz?
Cię, Daniel. Szkocja nie ma niepodległości. Idę normalnie z psem na spacer.
Najbardziej infantylna gra w kalambury, jaką zagracie.
Bo zamiast opery włączyłam, nie wiem co.
Najgorsze, najgłupsze słówka piszcie na czacie teraz.
To jednak jestem zajebana.
Najlepiej z błędami ortograficznymi.
Zdążyłam.
Nie moja wina, że narysowałeś dupę jak jaja.
Ogólnie chodzi o to, bo wiecie, można powiedzieć, że jesteście na polu i tak dalej. Nie chodzi o tak jakby teren poza. Chodzi o to, że jesteście... No, tylko pamiętajcie, że to jest pisownia troszkę inna. No, Lifik bardzo blisko z tym, co pisałeś.
Mam cię w głowie. Elo, łatwo.
A ja wiem,
Nie ma lepszego jakby.
Co się wydarzyło?
Gdzieś coś.
Habemus papam.
O Jezu.
Ale z błędem, z błędem.
Bez błędu.
Z innym, z innym.
Bez takiego.
Ej, ja nie wiem jak czuję się z tym, że wygrywam w tym, ale jestem z siebie trochę dumny.
Ej, w sumie mnie punktami przebijasz. Dobra, szykujcie klawiatury, to jest bez błędu.
A w co wierzysz? W nic nie wierzę.
Nic nie wierzę.
PL górą, proste.
Miałem kwadratowa jeszcze z poprzedniego, tak, słowa.
Co jest?
To rzeczywiście jest...
Enigma, dlaczego ja to wiem? Dlaczego ja to wiem, Enigma? Dlaczego ja to wiem?
Masz gumkę wybraną cały czas może?
Tak, ale generalnie w tą stronę, w tą stronę.
No, nawigrom, nie.
Jaka perspektywa POV.
Dlaczego ja wygrałem?